Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco. Dzisiaj chciałem zaprezentować oto takie urządzenie marki Parkside, model P H E T piętnaście B jeden. Jest to elektryczny zszywacz i gwoździarka. To jest małe urządzenie, mały zszywacz. Posiada trzymetrowy kabel, trzy lata gwarancji. Maksymalne zszywki, jakie tutaj wchodzą, od sześciu do czternastu milimetrów, typ pięćdziesiąt trzy oraz gwoździe czternaście do piętnastu milimetrów, typ czterdzieści siedem. trzymetrowy kabel. W zestawie mamy sto gwoździ czternaście milimetrów oraz czterysta zszywek dziesięć milimetrów. Ten zszywacz zasilany jest z sieci dwieście trzydzieści woltów. Tutaj mamy kłódkę otwartą, a tutaj mamy kłódkę zamkniętą, czyli pewnie tutaj nie możemy wcisnąć, a tu możemy wcisnąć. Cena tego zszywacza to jest około pięćdziesiąt parę złotych. No i zobaczmy sobie te zszywki, które tutaj mamy w zestawie. Czyli mamy takie, jak powiedziałem na początku, i gwoździe sto sztuk oraz czterysta zszywek. No a zobaczcie, jak wygląda ten większy sieciowy zszywacz w porównaniu z tym małym. To jest po prostu jego starszy brat, większy o wiele. Również jest dostępny w Lidlu. Niecałe sto złotych kosztuje, ale ma dużo większe możliwości. Ma tutaj dodatkowy włącznik, elektroniczną siłę uderzenia tych zszywek i gwoździ.
Dodatkowo takie zabezpieczenie, że trzeba to wcisnąć, zanim się tutaj użyje tego. Jakie zszywki tutaj mamy? Typ pięćdziesiąt pięć, od piętnastu do dwudziestu pięciu milimetrów, a gwoździe od piętnastu, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa milimetry, typ czterdzieści siedem. No także to maleństwo ma bardzo duży, ograniczony zakres. No ale jeżeli ktoś tylko będzie stosował takie zszywki tej wielkości, to pewnie w zupełności y, mu wystarczy. Taka różnica jest w gwoździach i taka różnica jest zszywki, jakie mamy. No to przetestujmy to urządzenie, zobaczmy, jak sobie będzie radziło. Wkładamy te gwoździe. No wiadomo, że żeby je wbić, to musimy do góry tą stroną, która wbija się w drewno. No to jak teraz. No i spróbujmy wbić w taką deskę sosnową. Tylko tutaj tak, odblokowujemy i sprawdźmy, czy wbijemy. Tutaj nic nie naciskamy dodatkowo, tylko przykładamy. Jak taki zwykły taker. O, ładnie weszło, zobaczcie. Nie no, fajnie idzie. Myślałem, że coś będzie blokować. A teraz taka płyta, taka sklejka podwójna. Całkiem nieźle, ale zobaczcie, że nie dobija do końca.
No powiem Wam, że jeśli chodzi o gwoździe, no to nie jestem rozczarowany nawet. Myślałem, że to będzie słabsze, ale fajne, bo jest bardzo lekkie. No zobaczmy, jak teraz zszywki będą wchodzić. Tak, blokujemy, musimy nie zapomnieć, bo po prostu możemy sobie zrobić krzywdę. Bo jeszcze zobaczcie, jak mamy odblokowane. To ciekawe, czy zadziała. Widzicie? Strzela jak... O. Strzela jak z procy. Czyli ta blokada to jest bardzo ważna sprawa. O, coś się tutaj już zacięło. Zobaczmy, co to się tutaj podziało. Ok. No i próbujemy dalej. Znowu coś nie tak. Jedna wchodzi. No druga już nie poleciała. Nie, nie wybiło jej tu. Nie no, takiego czegoś to, to raczej bym nie polecił nikomu. Jak ma się tak dziać za każdym razem. Nie wybija za drugim razem. A teraz to już w ogóle. Jeśli chodzi o gwoździe, to super, no ale co tutaj się dzieje? Zawiesza się to czy co?
No widzicie sami, z gwoździ można było strzelać, a z zszywki. Dla porównania zobaczcie, jak działa ten model o dwadzieścia złotych yy, droższy, gdzieś około dwadzieścia złotych. Tu mamy, yy, tutaj mamy czytelny, wyraźny wskaźnik. Yy, tutaj ile mamy w tym magazynku gwoździ i zszywek. No tutaj mamy, tutaj jest też, ale ledwo co tam widać. Coś tam widać, że jest, no. Z jednej i z drugiej strony. I zobaczmy, jak wchodzą gwoździe. Wchodzi ładnie, a zobaczmy w płytę. Nie dobija do końca. To jest ustawienie na minimum. No to tylko tyle wbije. No a ustawmy sobie na maksymalne uderzenie. Nie dobija tutaj tak samo jak i ten mały. No zszywki ładnie wbija. No tak jak widzimy, te obydwa urządzenia nie do wszystkiego się nadają. Zobaczcie, jak przechodzi przez laminat, no to takie zostają po prostu odległości. Jeśli chodzi o takie drewno, o sosnę, no to wchodzi. Takie typowo amatorskie urządzenia, ale jest to o wiele lepsze. Już widzicie po zszywkach nawet, że przynajmniej to wybija, ma jakąś precyzję. No a to małe urządzenie strzela tylko. No pierwsza prawidłowo, coś tam się dzieje.
O, jak przeładuję, tak, tak coś zaskakuje, widzicie? A za drugim razem, bez tego przeładowania, już nie działa. Napiszcie w komentarzu. O, teraz działa. Po każdym przeładowaniu tak coś zaskoczy i działa. O, i nawet weszło w sklejkę. Za każdym razem będziemy tak przeładowywać, no to nie za bardzo. Trzymajcie się, siemka, cześć.